Nawrocki tak zakończył swoje przemówienie przed ONZ-em, że normalnie ciary, moi drodzy, posłuchajcie koniecznie.
Szanowny panie przewodniczący, ekscelencje, dostojni delegaci. 80 lat temu powołano ONZ. Ta rocznica pokazuje, jak daleko zaszliśmy, ale też ile jeszcze jest wyzwań przed nami. Dziś wiemy, że międzynarodowa współpraca nie jest opcją, a jest koniecznością dla nas wszystkich. Nie może być tak, że agresorzy zaczynają maszerować bezkarnie przez cudze terytoria, a sprawcy zbrodni wojennych zasypiają sobie spokojnie każdego dnia bez odpowiedzialności. Przypomnę Państwu, że po II wojnie światowej nie było miejsca na relatywizowanie zbrodni, przynajmniej dla najważniejszych dowódców wydających rozkazy. Była Norymberga, był sąd, było imię, było nazwisko, zarzut, wyrok, bo nie chodziło tylko o zemstę. Chodziło o zasady i dziś także chodzi o zasady. O to, by zbrodnia nie została wynagrodzona, a prawo nie zostało nigdy zastąpione siłą. Dziś musimy wrócić do tego ducha, zbudować międzynarodowy system odpowiedzialności, który nie zawaha się nazwać zła po imieniu, niezależnie od flagi, jaką nosi to zło na ramieniu. Musimy powiedzieć jasno, istnieją granice, istnieją prawa człowieka, istnieje prawo międzynarodowe, a każdy, kto je łamie, powinien ponieść surowe konsekwencje. Ale to nie stanie się oczywiście, szanowni państwo, samo, bo porządek świata nie jest dany raz na zawsze. On zależy właśnie od nas, od rządów, od instytucji, ale przede wszystkim od społeczeństw. Jak powiedział kiedyś jeden z laureatów pokojowej Nagrody Nobla, neutralność zawsze pomaga oprawcy, nigdy ofierze. Milczenie zachęca prześladowcę, nigdy prześladowanego. Niech te słowa będą nie tylko, drodzy Państwo, przestrogą, ale i wezwaniem do działania. Do działania tu i teraz. Dziękuję Państwu za uwagę.